I druga funkcja, sprawdź wygraną. Oczywiście tej funkcji też jeszcze nie napisaliśmy, więc też musimy ją zakomentować. Ok, więc myślę, że teraz przejdziemy do funkcji narysuj symbol. Odkomentujmy sobie tą funkcję i przejdźmy do jej wnętrza. Ta funkcja narysuj symbol będzie polegała na tym, że dostanie już od funkcji sprawdź pole, dostanie od funkcji sprawdź pole miejsce, w którym ma narysować. To musimy tu też zapisać, że dostaje wiersz, kolumna i ona na podstawie tego, co dostała od tej funkcji sprawdź pole, zrobi tak. Musimy tu dać global plansza czyja tura i musimy tak. Jeżeli wiersz był równy 1, pozycja x ustaw na 30. Czyli teraz pozycjonujemy, gdzie ma się nasz obrazek narysować. Elif wiersz był równy 2, pozycja x ma się równać szerokości na 3 plus 30. I trzeci elif wiersz równa się 3, pozycja x równa się szerokość na 3, szerokość na 3 razy 2 plus 30. Ok, czyli tu ustawiliśmy pozycję x, a teraz będziemy ustawiać pozycję y. Czyli tak, to możemy sobie tak naprawdę skopiować, wkleić tutaj i teraz tak, jeżeli kolumna była równa 1, to pozycja y równa się 30. Jeżeli kolumna była równa 2, to pozycja y równa się wysokość podzielona na 3 plus 30. Jeżeli kolumna była równa 3, to pozycja y równa się wysokość podzielona na 3 razy 2 plus 30. Ok. Musimy teraz zmienić, że dane pole zostało już, jeżeli ustawiliśmy to, czyli musimy teraz zaznaczyć, powiedzieć grze, że dane pole już jest zajęte, więc będzie to taka jakby flaga. Ustawiamy flagę, że dane pole jest już zajęte. Robimy to po to, żeby później nie dało się na tym samym polu postawić drugiego tego samego lub jakiegoś innego symbolu. Musimy to zabezpieczyć, czyli plansza wiersz minus 1, kolumna minus 1 równa się czyja tura. Czyja tura to, przypominam, był informacja o tym, jaki symbol jest, czyj aktualnie ruch jest wykonywany. Ok, i teraz musimy narysować to, więc my odpowiedni symbol. I tak, jeżeli czyja tura była równa x-owi, to ekran kropka blitz, czyli rysujemy na ekranie, co rysujemy? Rysujemy obrazek x i rysujemy go w pozycja y, pozycja x. Ok. I jeżeli narysowaliśmy obrazek xowy, to musimy zmienić czyja tura równa się kółko. No bo musimy odwrócić turę, żeby teraz mogła być tura kółka. Ok, nasz elif będzie miał działanie przeciwne, czyli jeżeli elif czyja tura było równe kółko, to możemy sobie skopiować. Tu zamieniamy obrazek x na obrazek y i musimy jeszcze czyja tura zamienić na x. Ok. I po narysowaniu tego pg display.update. Ok. Myślę, że możemy sprawdzić, czy to działa. Tak, tutaj zapomniałem dać dwóch znaków równości. Ok, gra się wczytuje. Coś jeszcze nie działa. Aha, tak, musimy odkomentować teraz funkcji sprawdź pole. Jak pisaliśmy naszego ifa, który sprawdzał, czy dane pole jest jeszcze puste, musimy odkomentować funkcję narysuj symbol, bo ona cały czas była zakomentowana, więc dlatego się nie dało jej wywołać. Teraz powinno być wszystko ok. Poza tym, że tu ma jeszcze problem z obrazkiem Y, a jak my to nazwaliśmy? Przepraszam, nie obrazek Y, oczywiście obrazek Kółko. Tak mi się skojarzyło z x-ami i y-ami, jak mówiliśmy o współrzędnych, że zapomniałem, że to jest kółko i krzyżyk. I jak widzimy, możemy już rysować nasze symbole, tylko jak widzicie, tu tak naprawdę x wygrał nawet dwukrotnie, a gra tego nie sprawdziła, bo jeszcze cały czas nie mamy funkcji def sprawdź wygraną. I tą funkcją właśnie się teraz zajmiemy, bo już teraz mamy, gra już wie, które pole jest zajęte przez którego gracza, gra już to nawet nam narysowała, więc my o tym wiemy i teraz jeszcze musimy sprawić, żeby sama gra wiedziała o tym, że właśnie któryś z graczy wygrał. Tak więc przejdziemy teraz do narysowania funkcji, do pisania funkcji sprawdź wygraną. Odkomentujmy ją sobie i teraz tak. Global plansza, kto wygrał, remis. I teraz tak. Mamy możliwość, żeby nasze symbole ułożyły się albo w pionie, albo w poziomie, albo na ukos. Zajmiemy się od sprawdzenia wygranej w poziomie. Czyli wszystkie linie od lewej do prawej. Pętla wygląda w ten sposób. Pętla, która sprawdza. For wiersz in range 0, 3. Jeżeli tu potrzebujemy zapisać dwa nawiasy, if plansza wiersz 0 była równa, to możemy sobie skopiować tą część. Wiersz 1 była równa plansza wiersz 2, czyli zawsze sprawdzamy wszystkie trzy możliwe kolumny, natomiast wiersz w każdym przejściu pętli będzie się zmieniał od 0 do 3. Dobrze, czyli tu mamy to, tu możemy sobie zamknąć nasz nawias 1, end plansza. Możemy tu też skopiować to, co wpisaliśmy przed chwilą. Plansza wiersz 0 is not none, no bo sam fakt, że te trzy są sobie równe, jeszcze nie oznacza, że ktoś wygrał, bo właśnie mogą być wszystkie trzy puste i wtedy gra by również traktowała to jako wygraną. Tak więc musimy równocześnie sprawdzić, czy te trzy są sobie równe i czy plansza nie jest w tym miejscu pusta. Ok, tak więc jeżeli mamy już to sprawdzone, to w środku piszemy, kto wygrał, równa się, potrzebujemy Dostać informację, kto miał, jaki symbol był właśnie w plansza wiersz 0, no bo to będzie osoba, która wygrała. I narysujemy sobie linię, która będzie zaznaczała, w którym miejscu doszło do wygranej, czyli pd draw line, gdzie na ekranie, w jakim kolorze, 28, 0, 0. I teraz jak ma być narysowana? Tak więc wiersz plus 1 razy wysokość dzielona na 3 odjąć wysokość dzielona na 6. To zamykamy nawias. Tutaj 0, przecinek. To wszystko, co napisaliśmy, tu zamykamy nawias. Czyli tu mamy pierwsze miejsce, przecinek. I teraz potrzebujemy zapisać tak. Szerokość, czyli tak, to jest punkt XY, w którym ma zacząć, to jest punkt XY, gdzie ma skończyć, czyli szerokość, przecinek wiersz plus 1. Zamykamy tutaj nawias od tego, razy wysokość.